Chcesz zostać instalatorem i szukasz fachowca, który ci tego nauczy, albo jesteś już instalatorem i szukasz szkoleń, które podniosą twoje kwalifikacje, możesz skorzystać z moich. Zobacz, wyświetlają ci się właśnie opinie tych, którzy korzystali z moich szkoleń i jak widzisz, wszyscy są zadowoleni. Moje szkolenia są konkretne. Dlaczego? Ponieważ jestem praktykiem. Tak jak w tej chwili montuję klimatyzację i zobacz, to nie jest byle jaki montaż klimatyzatora, bo zobacz, idziemy praktycznie z instalacją przez dach. Także jeżeli chcesz być dobrym instalatorem, nie tylko montować klimatyzację przez ścianę, ale również i takie skomplikowane montaże lub chcesz nauczyć się, jak naprawia się klimatyzacje inwerterowe, to zapraszam Ciebie do moich szkoleń, bo jak widziałeś, mam same pozytywne opinie, każdy jest zadowolony, no bo jestem dobrym i solidnym fachowcem. Chcesz takim być? Zapraszam Ciebie na moje szkolenia. Zawód-instalator.pl. Tam masz wszystko napisane, co, gdzie, kiedy się odbywa i oczywiście za ile. Tymczasem pozdrowionka, cześć!